Hej, cześć, witajcie, z tej strony znowu Michał i dzisiaj mam dla Was kolejny filmik w troszkę tak jakby bardziej skierowany do osób latających w sieci vatsim. A dzisiaj pokażę, jak ja konfiguruję i jakie mam ustawienia mojego klienta do połączenia się z siecią vatsim. Ja używam FSINA, przejdziemy właśnie do niego, wybieram Start, następnie folder FSDT i plik FSIN UI. Pojawi się nam zaraz oto i on control panel, który zapewne jest znany już osobom korzystającym z FSINA. Przechodzimy do zakładki Set, skrót wiadomo od Setup i po kolei Basic, wiadomo, call sign. Tutaj kilka tych opcji pierwszych, pierwsze trzy nas nie za bardzo interesują poza Charset Selection. Tutaj warto ustawić East Europe. I opcja Multiplayer. Multiplayer. Opcja ta jest po to, żeby ustawić tak jakby range tłumaczy się jako odległość. Ja ustawiam domyślnie, to jest chyba około 50 czy nawet 100, tak jakby w odległości 100 mil, żeby były wyświetlane samoloty. No jest to tak jakby troszkę taki zabójca klatek, jeżeli chodzi o tak dalekie ładowanie się samolotów. Ja wybieram 30 mil, jeżeli jest jakiś naprawdę duży event gdzieś, nawet zniżam to do 20 i wtedy przykładowo ilość tych samolotów samoloty są renderowane tylko w odległości przypuśćmy 30 mil. Multiplayer Max Plane, czyli ilość maksymalna samolotów, ja ustawiam na 64, nie wiem, dlaczego teraz było mniej. I tą opcję, która jest pod tym Filter Non-Moving Aircraft, akurat mam odznaczoną, po co renderować samoloty, które się nie ruszają aktualnie. Następna zakładka, najważniejsza, Various. Po lewej stronie nie zmieniam praktycznie nic, poza tym, że zaznaczam opcję Dynamic Light Enabled. I najważniejsze są te opcje po prawej stronie. Zaznaczam opcję Only Use Slower Models, Use VIP Models in Resolving. Trzeciej opcji, czwartej opcji nie zaznaczam. Następnie Resolve Airline Pine in Priority to Aircraft. Mam tą opcję zaznaczoną. I wiadomo, opcję dla ATIS-u również mam zaznaczoną oraz ostrzeżenie przed tym, że przykładowo mój samolot ma niepoprawnie skonfigurowany, jak to się nazywa? Swój tak jakby kod, swój kod, którym jest on definiowany w sieci vatsim. Warto mieć to, żeby potem nie było jakichś niedomówień, że samolot się przykładowo nie wyświetla. Zakładka Sound, wiadomo, nie zmieniam tutaj nic.
Voice tutaj również, flight, defaultowe transpondery dla lotu VFR i IFR, w Polsce 7000 dla lotów VFR i 2200 dla lotów IFR. Następnie zakładka Weather. Tutaj jeżeli używamy jakiegoś silnika pogodowego na VATSIMie, jest to raczej bardzo ważna rzecz. Opcje zarówno pogody, jak i deszczów, wszystkiego mam tutaj wyłączone, mam pozycję Disable, ja używam Active Sky Nexta, więc jest to mi po prostu niepotrzebne. Zakładka Network, wiadomo, tutaj nasz ID do sieci vatsim, nasze hasło, tutaj serwery, żeby jeżeli przykładowo reinstalowaliście FSIN-a albo pierwszy raz instalowaliście i nie chce się Wam FSInn podłączyć do sieci vatsim, zapewne to przez to, że po prostu nie macie wybranego odpowiedniego serwera. Żeby to zrobić, wystarczy po prawej stronie kliknąć Load Server, odczekać chwilę i zaraz aktualizuje się nam cała lista z serwerami. Dla Polski jest to chyba najmniejszy ping mamy właśnie dla serwera Europe CE, początek IP 216. I jeszcze bardzo ważna opcja, którą należy zaznaczyć w FSIN-ie, w opcji peer-to-peer musimy wyłączyć automatyczny peer-to-peer, ponieważ może się okazać wtedy, że przykładowo widzimy swój samolot na płycie lotniska i w nim jest jakiś inny samolot. Za to odpowiada najczęściej właśnie ta opcja peer-to-peer, albo druga opcja, jaka może takiego czegoś być, po prostu ktoś się władował na tym samym stanowisku co my. To było, jeżeli chodzi, to tyle, jeżeli chodzi o ustawienia samego FSIN-a. Czy chcę potwierdzić? Tak. Druga część dzisiejszego filmu to jak dodać ruch na VATSIMie, żeby malowania samolotów, które widzimy, oraz rodzaj samolotu, który koło nas przypuśćmy stoi czy przelatuje, zgadzały się w rzeczywistości z tym, czym akurat ten ktoś leci. Żeby coś takiego w ogóle zdziałać, żebyśmy mogli przypuśćmy widzieć te samoloty, musimy mieć zainstalowaną paczkę samolotów. Paczkę samolotów, ja tutaj mam przeszło bodajże 6700 samolotów, które łącznie, może się wydawać bardzo dużo, oczywiście jest to dużo, które ważą tylko 4 giga. Nie jest to dużo, uwierzcie mi. I jak taką paczkę po prostu sobie załatwić? Wystarczy wejść w link podany w opisie. Jest tam link do pobrania paczki. Między innymi w tej paczce będzie program, który będzie się nazywał MTL Installer Updater. Kiedy w to wejdziemy, jest to, można powiedzieć, taki dodatek, który umożliwi nam pobranie scenerii malowań samolotów. Po prostu pojawi Wam się coś takiego, klikacie Full Install i w tym momencie program automatycznie zacznie Wam ściągać malowania i ładować je do FSX-a. Malowanie, kiedy się pobiorą, to zajmuje chwilkę, zazwyczaj w zależności od łącza i od tego, jak serwer jest przeciążony. Nieraz to może trwać, nie wiem, 20 minut, nieraz to może trwać godzinę. Tak jak Wam mówię, wszystko zależy od łącza. Wychodzimy i niestety nic się nie dzieje samo z siebie. Musimy jeszcze te samoloty zdefiniować w ten sposób, żeby FsInn umiał z nich korzystać. Pierwsza bardzo ważna sprawa to otworzenie naszego pliku FSXCFG. Wchodzimy w procent appdata data procent. Nie umiem pisać. Enter. A następnie wybieramy folder Microsoft FSX i nasz plik fsx.cfg. Teraz musimy znaleźć odpowiednią zakładkę, która będzie definiować się pod nazwą Main i tutaj u Was ten main będzie wyglądał nieco inaczej. Po prostu będziecie mieli SimObjectPaths do numeru 5. Co musimy zrobić? Musimy skopiować piątą linijkę, wkleić ją niżej. Bardzo ważne, że zmienić piątkę na szóstkę oraz końcówkę po slashu na IVAO, jeżeli używamy akurat, tak jak ja, paczki IVAO. Dolny podkreślnik i MTL, wszystko pisane z dużych liter. Ta linijka do skopiowania jest również w opisie, możecie ją bezpośrednio skopiować i wkleić ją po prostu pod piątką. Dajemy plik, następnie zapisz lub Ctrl S, jak kto woli. I połowa drogi dodawania samolotów jest za nami. Po prostu chodzi tutaj o to, żeby FSX mógł wykorzystywać te modele samolotów. Drugim bardzo ważnym dodatkiem, który doda nam te wszystkie samoloty, doda tym samolotom te właśnie numery ID, jest program, który również jest w paczce Aircraft IDs. Uruchamiamy go klikając najpierw prawym. Musimy pamiętać, żeby uruchomić go jako administrator. Następnie wybieramy opcję I agree. Potem w zależności nie tylko IVAO-wska paczka może być używana, może być, nie wiem, World of Aircraft, tam to jest na pewno jakaś paczka z innymi samolotami, Ultimate Traffic tu przykładowo, albo My Traffic. To wszystko może być używane, jeżeli to posiadacie, nie musicie akurat pobierać tej paczki, którą ja posiadam.
Z malowaniami. I co robimy? Klikamy pierwsze przy opcji IVAO albo przy tej opcji, którą wy macie, czyli przykładowo albo IVAO, albo ten właśnie Ultimate Traffic. Samoloty w tym momencie się ładują, ładują, ładują. To widzimy tutaj na pasku, wszystko się rusza. Po chwili pojawia nam się takie okienko, tutaj jakiś czerwony znak, nie przejmujcie się, o to właśnie chodzi. Klikamy opcję Close, potem Activate IVAO, dajemy OK i po prawej stronie jeszcze mamy, żeby potwierdzić to czy coś takiego, klikamy opcję Activate. I to jest wszystko, nie ruszamy nic poza tym. Wiem, że to działa na pewno w FSX-ie, czy działa w FS2000, w FS9, czy Flight Simulator 2004. Musicie sprawdzić, jeżeli działa, to napiszcie proszę w komentarzach, żeby osoby z FS9 również mogły z tego korzystać. Wiem, że w FSX działa, sam z tego korzystam, jestem bardzo zadowolony. I klikamy tyle, exit program. I to wszystko. W tym momencie, kiedy włączymy nasz symulator i odpalimy FSINA, zacznie on ładować kilka tysięcy tych samolotów, czy kilkaset, w zależności od tego, jakie mamy pobrane malowania i skąd one są. Po prostu malowania zostaną zastąpione przez, zostaną, samoloty na vatsim zostaną zastąpione tymi malowaniami, które pobraliśmy i jednocześnie będą one wyświetlane w rzeczywistym malowaniu, takim jak to jest naprawdę. Jednak muszę nadmienić, że nie każdej linii lotniczej malowania znajdują się przynajmniej w mojej paczce. Znaczy, to nie jest moja paczka. Bardzo ważne, że to nie jest moja paczka, jest to paczka, którą również pobrałem skądś. I chodzi tutaj o to, że przykładowo linie lotnicze latające na VATSIMie, niektórych malowań tutaj nie ma. Dlatego nie zdziwcie się, jeżeli tak będzie. Aczkolwiek większość, bardzo duża większość jest. No i moi mili, to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Nie miał być to jakiś tam długi bardzo film. Mam nadzieję, że spodobało Wam się. Zapraszam do komentowania, zapraszam do lajkowania, zapraszam do subskrypcji. No i do następnego filmu.